Witajcie! Wyobraźcie sobie, że jesteście w robocie. Czas mija wam wesoło, albo na przykład w domu bierzecie swoje stare gacie, kiedy nagle dochodzi do czegoś niesamowitego, mianowicie zaczyna się trzęsienie ziemi.
Ja pierdzielę, prezesie, ale walnęło.
Tak na dobrą sprawę przeżywanie trzęsienia ziemi powinniśmy podzielić na dwa etapy. Pierwszy etap to etap przeżywania właściwego trzęsienia ziemi, o którym będzie dzisiejszy odcinek. Drugi etap natomiast będzie etapem, o którym nie będziemy wspominać, a tyczy się on tak na dobrą sprawę doczłapania do najbliższej cywilizacji, która jeszcze jakoś się po tej całej rozpierdusze dziejów ostała, albo przeżycia do czasu odnalezienia cię przez służby ratunkowe, które mają ręce całe zajęte, nie mają gdzie ich wsadzić i tak na dobrą sprawę będzie to wszystko trwało zdecydowanie za długo, więc bardziej byłby to odcinek typowo survivalowo-przeżywaniowy. Statystyki pokazują, że dużo więcej osób ginie nie w wyniku przygniecenia przez zawalone budynki, ale poprzez uszkodzenie chociażby głowy w wyniku spadających z półek przedmiotów i odrywających się z sufitu różnego rodzaju dynksów. Dlatego pamiętajcie, żeby w pierwszej kolejności schować się pod biurkiem albo pod stołem. Jeżeli jesteście grubi, powinniście mieć w domu duży stół, bo tutaj na przykład w ogóle nie dałoby się schować.
Yo!
Oh no. Kiedy pierwsze wstrząsy uspokoją się, zbierzcie się na odwagę i postarajcie się wybyć na zewnątrz, żeby wstrząsy wtórne nie uszkodziły nadwątlonej już konstrukcji i żebyście nie wylądowali pod gruzami. Ewakuując się z budynku, pamiętajcie o tym, żeby robić to z wielką rozwagą, albowiem nie wiadomo, czy naruszone elementy budowlane nie spadną Wam wprost na łeb. Pamiętajcie o tym, że najbezpieczniej będzie spędzić noc poza chałupą, której konstrukcja może zostać naruszona poprzez wstrząsy sejsmiczne pierwotne i wtórne. Najczęściej w krajach arabskich wszyscy koczują na dworze, bo jest mega ciepło, tymczasem u nas może być chłodno, dlatego warto by, moi drodzy, żebyście sobie zamieszkali w jakimś sensownym samochodzie, którego blaszane elementy będą chronić Was przed e, ewentualnymi upadkami e, fragmentów e, okładzin domów. To może było mało budowlane, ale rzeczowe. Także pamiętajcie, dobry samochód to wygodne łóżko, mały samochód to spanie w dyskomforcie. Dlatego weźcie też to pod uwagę, kiedy będziecie kupować auto. A tymczasem w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Wszystkiego dobrego. Ahoj!